W kolejnym odcinku sylwestrowym. U nas już strzelają petardami. Rolnicy Mazowsze się kłania. Ostatni dzień starego roku. Władimirec nie jest skory do tego, żeby odpalił. Pojawiła się, pojawił się problem, ale jak to mówię, to nie jest problem, tylko ewentualna niedogodność. Władimirec nie chciał zapalić. A on nie chciał zapalić tylko i wyłącznie dlatego, że popierdzieliłem coś podczas wkładania. Podczas <coughs> zjeżdżania nie trafiły dobrze frezy i zblokowało się, zblokowały się wałki i yy, tu już odkręciłem wcześniej, bo już jestem teraz w nowszych ciuchach, tylko przyszedłem wam pokazać, coś działałem. Yy, rozjechałem go delikatnie, rzecz ujmując. No i normalnie koło pasowe się kręci, bo wcale nie mogłem nawet łomem przekręcić. Yy, I cóż, o nie, teraz nawet nie ręk, jedną ręką to nie wezmę, ale, ale mam gdzieś tam filmik, może go wkleję, yy, jak działa, bo normalnie wszystko chodzi. Nie brałem go jeszcze na krótko, nie spinałem, ale wczoraj właśnie spiąłem go i nie chciał, w ogóle nie miał siły tak jakby przekręcić. I to właśnie była przyczyna tego, że yy, no po prostu frezy się zblokowały na tym, yy, na wałku sprzęgła i ataku. I dlatego, bo źle został po prostu społowiony, nie do końca yy, dobrze wszystko powtrafiało. Yy, dziękuję panu Marianowi za pomoc. Yy, napisał do mnie, później zadzwonił, wytłumaczył mi. I będę tak, ściągał pompę, yy, okienko, yy, ściągamy sprzęgło łupkowe, tak jak być powinno, tak jak on mi wytłumaczył, bo nie powinno się robić tak, że yy, społawiamy, tak, tylko właśnie sprzę- ze sprzęgłem łupkowym razem odjeżdżamy, razem społawiamy i tyle. I się później to po prostu tutaj przykręca i yy, mamy to z bańki i wtedy mamy pewność, że to wszystko działa i będzie to chodziło. Tak ogółem ciągnik, normalnie wszystko było poskładane, sami wiecie przecież na odcinkach, że było wszystko pozakładane i wszystko było tam, nie litowałem się olejem, jak to mówiłem. Wszystko było na picuś glancuś, wysmarowane, także tak sytuacja się przedstawia. Zdjąłem tutaj przewody paliwowe, bo bałem się, że po prostu jak uniosę go na wyciągarce, to że se ich mogę tam poniszczyć. Tu są śrubki, trochę posprzątałem w warsztacie. Yy. Także tak. Władimirec stary rok kończy w niezbyt dobrym nastroju, jak i ja yy, sam, bo jestem wściekły po części, że to nie chcę zapalić. Ale now, w nowy rok wkroczymy z zupełnie inną siłą. Mam nadzieję, że yy, wszystko będzie działać w najlepszym porządku. Zblokowałem już tutaj trochę yy, przód, żeby się nie bujał.
I po prostu wyciągnę go, bak i odpalę go bez zjeżdżania i później jak go yy, pochodzi chwilkę, dosłownie chwilkę, społawiam, odpalam docierka i bierzemy się za hamulce. Yy, ściągamy półośki i robimy hample. Także mm, tak to wygląda. Luz zaworowy, jaki ustawiałem wcześniej, bo teraz już po roz, rozkręcałem wszystko, zero trzydzieści wydech, zero dwadzieścia pięć kolektor ssący, yy, zawór ssący, zero trzydzieści wydech. Także tak, zawory jak ustawiamy, no, zawory ustawiamy tak, że yy, tu mamy znaki i tak H M T, tutaj mamy H M T, H M T to jest ustawienie drugiego cylindra, B M T sto osiemdziesiąt stopni, yy, pierwszy cylinder od rozrządu. Yy, I tak to ma wyglądać. Tak jak ja wam tłumaczyłem kiedyś, nie wiem, czy ja tłumaczyłem coś o zaworach. Yy, <clears throat> mamy ustawiony tutaj znacznik na B M T. Ja to zawsze zaczynam od pierwszego od rozrządu, więc B M T na równo tutaj się wszystko pokrywa. Wtedy przechodzimy do ustawienia pierwszego zawo-, pie-, pierwszego, yy, pierwszej klawiatury. Ustawiamy pierwszą klawiaturę, yy, zero dwadzieścia pięć, zero trzydzieści. Przekręcamy o sto osiemdziesiąt stopni, wtedy H M T ma znajdować się nam w tym punkcie, czyli ten znak, który jest tutaj. I yy, ustawiamy zawory drugiego cylindra, też zero dwadzieścia pięć, zero trzydzieści, szczelinomierz w łapkę i, yy, i ustawiamy zawory. Także ustawienie zaworów we Władimircu jest banalne. Yy, nie trzeba tu jakoś zbytniej filozofii yy, do tego. I cóż, to by było raczej tyle w tym materiale. Yy, mam nadzieję, że on Wam się spodoba. Yy, wiem, że tam pewnie przez część osób zostanę zhejtowany niestety, ale trudno. Yy, człowiek, yy, jakby to powiedzieć, człowiek uczy się na własnych błędach i na przyszłość już będę wiedział, że po prostu tak się nie robi. Tylko odkręcamy łupkowe, wyjeżdżamy, społawiamy i koniec. Także cóż, yy, ja kończę ten odcinek. Yy, życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku, realizacji, tak jak życzyłem w życzeniach świątecznych, yy, realizacji planów. Yy, poczekajcie, coś tu do mnie dzwoni. Yy, realizacji yy, planów, które sobie założycie, jakichś tam postanowień noworocznych, żeby Wam się te postanowienia noworoczne spełniły. I cóż, moje postanowienie noworoczne: złożyć Władimirca, odmalować wszystko, żeby ten Władimirec w końcu tętnił życiem, żeby nie był taki jak kiedyś i żeby to miało siłę, moc, będzie robił całą noc. Więc cóż, miłej zabawy w ten sylwestrowy dzień.
I tyle. Ja sprzątam graty, pakuję do stodoły, zamykam warsztat. Na dzisiaj mamy piętnastą godzinę. Działałem chyba od dziewiątej, wstałem chyba koło ósmej, dałem z kurom i tyle. Także cóż, widzimy się po noworocznym odcinku. Yy, I tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.